Siemano, jestem The Polish Clipper i to jest już czwarty odcinek naszego Let's Playa. Dzisiaj coś porobimy ciekawszego niż na przykład w pierwszym, drugim. O, jak widzicie, skina zmieniłem. To już jest taki, o, patrzcie, tu sobie taki poddaszek zrobiłem. O, no, widzicie? <clears throat> Więc dzisiaj będę bardziej głośniejszy, bo dzisiaj będzie bardziej słychać niż zawsze w moim let's playu. No, jak widzimy, tutaj już wszystko pozostało, co my robiliśmy. No. No właśnie, więc co możemy dzisiaj sobie porobić? Ewentualnie pójść zobaczyć, co jest tam dalej. Albo pogadać o innych na przykład seriach, czy będą. No właśnie obiecałem wam, że będzie let's play, właśnie próbowałem, znaczy let's play Minecraft multiplayer, znaczy multiplayer. No i jest takie coś, tylko że próbowałem już to nagrać, ale <clears throat> nie udało się, bo nie wiem, nic nie mam do nagrywania głosu do Skype'a. Więc <clears throat> postaram się coś znaleźć, najlepsze. Gram do tego i tu już widzimy pustynia. Nie ma Optifine'a, <clears throat> bo zupdate'owałem Minecrafta. Jak widzimy, jest już <clears throat> noc. Tam jest domek, tam jest domek, tam jest domek! Szybko, trzeba świnie zabić. Szybko, szybko! No proszę, no szybko. No nie ma nic, nie ma nic. Szybko domek, szybko. No ja własne nie muszę. Się i tak szybko chodzi.
Czekajcie. Patrzcie. A, widzicie mojego Skype'a. Czekaj. Coś tutaj jak set home. Help. Czekaj, o. Help. Dobra, jestem The Voice Clipper. Ha ha ha. A mam pomysł. The Voice Clipper napisał The Voice Clipper. Ha ha ha. Dobrze, to poopowiadam żarty. To pośpiewamy sobie harcerskie piosenki. Mój tata był strażakiem, strażakiem byłem ja. Mój tata gasił pożar, podpalałem ja. Dobra, jakby tam jest dopiero słońce. I napiszcie mi, czy chcecie Let's Play Multiplayer, bo jak nie chcecie, no to nie, no to ja nie będę kręcił, a jeśli chcecie jakieś escape'y, to może dzisiaj nagram. Tak, pewnie widzieliście już na moim kanale moje nowe intro. A jak nie, to no nie, przecież będziecie widzieli w moim tym, na moim kanale. Dobra, zaraz to jest koniec tego odcinka. Wolę już nagrywam. Będzie dzisiaj też krótszy odcinek, bo nie chcę się dzisiaj tak długo. No więc chyba to jest koniec. Komentuj, kosmetuj, subskrybuj i do zobaczenia. Cześć.